Się stało, że program pięćset plus przemienił się w program osiemset plus? Nie pytać dalej? Nie. I znajomi królika znajdują zatrudnienie w instytucjach publicznych. To takie praktyki pani popiera?
Nie do końca popieram takie praktyki.
Dlaczego?
Prokuratorzy, którzy je prowadzą, informują mnie, że w jakimś przedziale czasowym, że w jakimś przedziale czasowym y, będą stawiane zarzuty, czy będą wnioski o uchylenie immunitetu.
Mogę sobie wyobrazić prezydenta Nawrockiego za kilka tygodni czy miesięcy, jak odmawia podpisania iluś profesorom, nomi- profesorkom nominacji, bo ulegali złym podszeptom. No i tu pytanie kogo? To jest po prostu dowód upadku intelektualnego.
Minister Waldemar Żurek idzie jak walec. Po ujawnieniu pierwszej listy wniosków o uchylenie immunitetu politykom mafii PiS teraz zapowiada drugą listę. Mówi wprost, że każdego dnia dostaje nowe informacje o kolejnych podejrzanych, a prokuratura ma się szykować do tymczasowych aresztowań polityków PiS. W końcu po latach pobłażania sprawiedliwość wreszcie zaczyna triumfować. Również dzisiaj profesor Antoni Dudek absolutnie punktuje rezydenta niepoliczalnego Batyra Nawrockiego. Bez żadnych ozdobników, bez politycznej waty, po prostu pokazuje, jak absurdalne są pato uzasadnienia odmów nominacji i jak głęboki jest intelektualny zjazd urzędu rezydenta w wykonaniu Nawrockiego. No i na koniec posłanka PiS Katarzyna Jóźwiak na antenie Radia Z najpierw miała dwadzieścia sekund ciszy, żeby odpowiedzieć na chyba proste pytanie o to, dlaczego pięćset plus PiS zamienił na osiemset plus i nie odpowiedziała nic. Potem kolejne pytanie o nepotyzm i drenowanie spółek Skarbu Państwa, no i nie zgadniecie. Też znowu dwadzieścia sekund ciszy. W końcu wydusiła z siebie, cytuję, no jakoś to ona tego nie popiera. Po czym jej kolega próbował ją ratować, mówiąc, cytuję, że Kasia jest merytoryczna. No co jak na to, co widzieliśmy na żywo, było żartem, ale chyba nieintencjonalnym. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa gorąco we wtorek i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Zanim zaczniemy, jak zwykle bardzo Państwa zapraszam do korzystania z naszego portalu informacyjnego, portalu checkpress kropka p l. Zapraszam też na nasz sklep internetowy, sklep antyprawak kropka p l, gdzie jak Państwo wiecie, kupując dowolne, ale jednak projektowane przez nas koszulki, bluzy, gadżety, czy chociażby książki z wydawnictwa Agora, mogą Państwo realnie pomóc nam w rozwoju kanału, gdyż cały zysk z antyprawak kropka p l inwestujemy w sprzęt, w technologię i ludzi. Przy okazji zachęcam do kliknięcia łapki w górę i oczywiście będę mega ukontentowany Państwa komentarzami, do których pisania zachęcam. Na początek Waldemar Żurek, szanowni Państwo, no po ujawnieniu tej pierwszej listy polityków mafii PiS, wobec których prokuratura ma złożyć wnioski o uchylenie immunitetów, ogłosił urbi et orbi, że to dopiero początek. Teraz mówi już o drugiej liście, nowej i to jeszcze dłuższej. Według jego słów codziennie spływają kolejne informacje o przestępcach i osobach z PiS zamieszanych w nadużycia, czy chociażby niegospodarność, a nawet działania, które po prostu wcześniej również za kadencji Bodnara były najzwyczajniej przykrywane, nazwijmy to jakimś parasolem ochronnym. Żurek też podkreśla, że w końcu prokuratura, dokładnie teraz już naprawdę niezależna, szykuje się do tymczasowych aresztowań i to w liczbie, która no, powinna nas napawać optymizmem, a na pewno wielu polityków mafii PiS po prostu zaskoczyć. Mówi wręcz, że dopiero teraz po odejściu Adama Bodnara, który próbował wszystkich traktować no, z takim samym pobłażaniem, można realnie liczyć na konsekwencje prawne wobec ludzi i bandytów, którzy z państwa zrobili sobie prywatny burdel.
I tam, gdzie są przestępstwa, ja pokazuję, że ścigamy.
A Żurek już wie, co będzie drugim daniem? Czy kto będzie drugim daniem?
No, oj, tam jest bardzo długa karta dań i naprawdę, proszę mi wierzyć, to jest tak, że każdego dnia ja się dowiaduję o kolejnych etapach różnych śledztw.
Ale wiedza na temat tych śledztw i, i wiedza pokazuje panu, że kto będzie następną osobą, która stanie w obliczu zarzutu, faktu oskarżenia, ewentualnie wniosku aresztowego.
Mam tą wiedzę, mam tą wiedzę, ale ja nie stosuję takiego rankingu, natomiast wiem, że jest kilka śledztw dojrzałych bardzo i na przykład y, prokuratorzy, którzy je prowadzą, informują mnie, że w jakimś przedziale czasowym, że w jakimś przedziale czasowym y, będą stawiane zarzuty, czy będą wnioski o uchylenie immunitetu.
Wreszcie, dopiero teraz widać, jak wielką robotę robi Waldemar Żurek, który nie rozkleja konferencji czy nie robi show, tylko mówi i mówi wprost, że mamy sprawy, mamy też dowody i na ich podstawie działamy, wnioskując o kolejne aresztowania. Czy kontrast między jego podejściem a dawnym, nazwijmy to miękkim podejściem Bodnara jest chyba bardzo wyraźny. No, Bodnar był trochę jak taki nauczyciel, który wszystkim chce dać jakąś szansę, nawet wtedy, gdy ktoś z sali lekcyjnej, nie wiem, wynosi projektor pod pachą. Tymczasem PiS wynosił państwo i to całe, ale po kawałku. No i w końcu, chyba państwo też w komentarzach przyznacie, widać, jak wielka jest skala tego, co było zamiatane. Skala tego, co przez lata uchodziło tym bandytom z PiSu i suwerennej Polski płazem. Żurek mówi wprost, cytuję, że codziennie mamy nowe nazwiska. I to zdanie jest tak mocne, że powinno wisieć na plakatach. Cytuję, codziennie mamy, drodzy pisowcy, nowe nazwiska członków waszej ośmiornicy i mafii, jaka rujnowała nasz kraj. To czy to też oznacza jedno, że ta partia, mówię oczywiście o PiSie, działała jak taki zorganizowany układ, ale nie dlatego, że władza ich deprawowała, a dlatego, że mieli gotowy system, w którym deprawacja była dla nich po prostu zwyczajną normą.
Dlatego dobrze, że w końcu i wreszcie ktoś nie udaje, że nic się nie stało. Żurek robi robotę, której tym państwie brakowało od lat. Jestem ciekawy, czy państwo również w tym pokładacie nadzieję, no i czy waszym zdaniem jednak możliwe jest jeszcze, byśmy w tym roku przed Sylwestrem zobaczyli kolejne wnioski o tymczasowe aresztowania dla pospolitych przestępców z PiS. Liczę na państwa głos, zachęcam do dyskusji. Temat numer dwa. Dzisiaj lubiany przeze mnie, pewnie też przez państwa, profesor Antoni Dudek, który skomentował działania Batyra Nawrockiego w sposób tak trafny, że właściwie mógłby być to wykład o upadku standardów. Profesor mówi jasno, że, cytuję, mogę sobie wyobrazić rezydenta Nawrockiego za kilka tygodni czy miesięcy, jak odmawia no, podpisania jakichś iluś nominacji profesorom czy profesorkom, bo jego zdaniem ulegli podszeptom. I pytanie brzmi, kogo tym razem wytypuje jako autora tych podszeptów właśnie. I potem dodaję, cytuję, ja z tego kpię, bo to jest żałosne. Dożyliśmy czasu, w którym rezydent Rzeczpospolitej tak uzasadnia swoje decyzje. Jest to dowód upadku intelektualnego. I nie jest to, szanowni państwo, jakieś heheszkowanie polityczne, tylko profesor mówiący, że decyzje rezydenta są tak absurdalne, że można by je równie dobrze analizować w kategorii jakiegoś kabaretu czy dennego show rodem z podstawówki. Proszę posłuchać.
Mogę sobie wyobrazić prezydenta Nawrockiego za kilka tygodni czy miesięcy, jak odmawia podpisania iluś profesorom, nomi- profesorkom nominacji, bo ulegali złym podszeptom. No i tu pytanie, kogo w tym razem wytypuje pan prezydent jako tego, który złych podszeptów używa. Ja się kpię z tego, dlatego że to jest żałosne. Dożyliśmy czasu, w którym prezydent Rzeczpospolitej tak uzasadnia swoje decyzje. To jest po prostu dowód upadku intelektualnego ludzi sprawujących urząd prezydenta Rzeczpospolitej.
Profesor Dudek ma w tej kwestii absolutną rację. Nawrocki, odmawiając nominacji na podstawie podszeptów, tworzy zupełnie nowy gatunek prawa. Nazwijmy go jakimś paralitycznym czy kulawym, inwalidzkim prawem podszeptowym. Nie napiszę, bo i nie podpiszę, bo ktoś coś powiedział, coś mi się wydaje, a poza tym słyszałem, że sędzia może mieć niewłaściwe poglądy. To jest antypaństwowe z definicji, bo pozbawia urząd rezydenta jakichkolwiek merytorycznych fundamentów. Jeżeli można odmawiać nominacji, powołując się na podszepty, to można też odmówić dosłownie wszystkiego, jak Kononowicz, niech nie będzie niczego, parafrazując premiera Donalda Tuska. Za niedługo, nie wiem, będziemy żyli w kraju, gdzie Batyr będzie uzasadniał swoje haniebne decyzje w stylu nie podpiszę, bo tak mi doradził gołąb na parapecie. Nie podpiszę, bo ktoś w windzie patrzy podejrzanie. Lub nie podpiszę, bo profesor spojrzał nie w tę stronę, bądź kichnął, gdy jechaliśmy ruchomymi schodami. Profesor Dudek nazwał to i trafnie całkowitym upadkiem intelektualnym. Jest to dokładnie to, jak to określił, degrengolada moralna, a także intelektualna. No bo jeżeli rezydent działa jak bohater kiepskiej improwizacji, To nie jest to skomplikowane, że konkluzją tego jest to, iż państwo działa właśnie jak kiepska improwizacja. Na państwo chyba nie może być cyrkiem, czy jak wolałby Kamiński i PiS, burdelem, choć ewidentnie Nawrocki robi wszystko, żeby właśnie tak było. Jak jest Państwa zdaniem, jak Państwo oceniacie no, diagnozę profesora Dudka, ale też działania Batyra w kwestii podpisywania i uzasadniania tego, dlaczego niszczy kraj, zachęcam do komentowania. Temat numer trzy. Dzisiaj, oj, obiecuję Państwu, to jest creme de la creme. Uwaga, warto zapamiętać i zapisać nazwisko tej pisówki. Posłanka PiSu Katarzyna Jóźwiak zostaje zapytana w Radiu Z, cytuję pytanie, dlaczego PiS zmienił pięćset plus na osiemset plus? Mija pięć sekund, mija kolejne dziesięć i mija dwadzieścia sekund, a tam nic, no nul, takie kompletne zero. Całkowita pustynia. Po czym prowadząca zadaje kolejne pytanie o nepotyzm i drenowanie spółek Skarbu Państwa. No i znowu dziesięć sekund ciszy, potem dwadzieścia sekund ciszy i w końcu wydobywa się z posłanki, cytuję, no jakoś tak nie popieram. Mhm. I to wszystko. Po czym jej kolega z mafii PiS usiłuje ją ratować, mówiąc, że proszę mocno trzymać się fotela, Kasia, Kasia jest jednak bardzo merytoryczna. No to jest scena, która powinna wyimitować NASA jako jakiś dowód na istnienie czarnej dziury, bo z merytoryki nie zostało tam kompletnie nic.
Co się stało, że program pięćset plus przemienił się w program osiemset plus? Nie pytać dalej? Nie. To zapytam pana, czy dobrze się stało?
Zapytać beneficjentów.
I znajomi królika znajdują zatrudnienie w instytucjach publicznych, spółkach Skarbu Państwa, agencjach rządowych, ministerstwach. To takie praktyki pani popiera? Teraz pytanie do pani Katarzyny Jóźwiak.
No nie, nie do końca popieram takie praktyki.
Dlaczego? Nie podoba się to pani, ale dlaczego się nie podoba?
Ja myślę, że tutaj Kasia jest osobą merytoryczną i to, co ma zawodowo wypracowane, no
To jest, szanowni państwo, najlepsze podsumowanie kompetencji tej mafijnej partii, jakie w życiu widziałem. Cisza, cisza, jeszcze raz cisza. A potem zdanie, które udowadnia, że szoruje po intelektualnej mieliźnie.
Pytanie, dlaczego PiS zmienił pięćset plus na osiemset plus? No to przecież oczywiste, bo wybory. Każdy to wie. Oni też to wiedzą, no ale przecież nie mogą tego <laughs> powiedzieć, bo to wymagałoby szczerości. Na szczerości w PiSie jest rzadkim gościem jak myślący węgoklop. Pytanie o nepotyzm i drenowanie spółek państwowych, czyli temat, o którym PiS mówi tak chętnie jak o alergii na własne pieniądze. I znów cisza. I znów ta sama cisza. A potem kolega mówi, że no Kasia jest jednak <laughs> merytoryczna. No jeśli to była merytoryka, to ja faktycznie czuję się, jak już idziemy porównaniami kosmicznymi, niczym astronauta, który właśnie ląduje na Księżycu, nie wiem, korzystając z jakiegoś roweru wodnego. To było kompromitujące, ale też, szanowni państwo, no umówmy się, szczere, bo dokładnie pokazuje, jak ta partia wygląda, gdy odetnie się od niej prompter, czy po prostu partyjny przekaz dnia usunie się z maila. Jak jest Państwa zdaniem, jak Państwo oceniacie merytorykę merytorycznej Kasi, legendy chyba PiSu, która będzie porównywana do tych słynnych obrazków z T V P, że tory też były złe. Zachęcam do komentowania. Zapraszam też i o co oczywiście bardzo proszę, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Przy okazji polecam Państwa uwadze nasze media społecznościowe i nasz portal, portal checkpress kropka p l, a także nasz sklep antyprawak kropka p l, z którego możemy inwestować i finansować z jego dochodu w nowy sprzęt, technologię i ludzi. Zapraszam też na nasze jutrzejsze spotkanie punktualnie o godzinie dziesiątej i o godzinie siedemnastej, a Państwu też polecam naszą transmisję z godziny jedenastej, jak wyglądało głosowanie za zmianą i wyborem nowego marszałka. To wszystko na naszym kanale. Mogą Państwo sobie to z łatwością odwinąć i znaleźć na naszej głównej stronie, na stronie kanału checkpress. Dobrego i spokojnego dnia. Zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania i oczywiście klikania subskrybuj. Zapraszam na jutro punktualnie dziesiąta i siedemnasta. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.